Witam na kanale Zrób to sam. Dzisiaj chciałabym Ci zaprezentować pewien eksperyment, mianowicie tą włóczkę, która imituje futro. Jest z puszystych małych części przyczepionych do głównej nici. Miałam okazję przetestować ten produkt. Składa się w 100% z poliestru marki Teddy i kosztuje 3 euro. Przeznaczona na szydełko 7 lub 8 mm. Ja mam zamiar użyć znacznie większe, 20 mm z plastiku. Jest bardzo lekkie i przez to dość dziwnie się je trzyma. Włóczka ma 50 gramów, 26 metrów, więc jest dość mała i zaraz się okaże, jak wielki kwadrat możemy z tego zrobić. Myślę, że użyję całą włóczkę na coś dekoracyjnego, jak narzutkę na sofę. Jak wcześniej już wspominałam, przetestowałam włóczkę wcześniej i rzeczywiście wygląda i mam zamiar zrobić z tego zimową poszewkę na poduszkę. Nie zostawiam zbyt dużych nitek na początek. To będzie szybka praca. Ósme oczko, dziesiąte i mamy około 30 cm. Mam zamiar zrobić 20.
Ciężko jest zobaczyć oczka, ale można je poczuć. Nawlekamy nić na szydełko i w pierwszym tym oczku od szydełka robimy słupek. Wygląda na szeroki, około 5 cm. Kontynuujemy w każdym napotkanym oczku słupki. Praca jest dość zwarta, dlatego trzeba ją ręcznie rozerwać. Teraz widać przejścia pomiędzy słupkami. Myślę, że rozpiętość jest wystarczająca. Ledwo znajduję oczka. Praca idzie dość szybko. Nawlekam nić. Zamierzam kontynuować pracę do końca rzędu. Zrobiłam rząd z 20 oczek. Nie widać podstawowej nitki, do której przyczepiona jest imitacja futra. Praca jest puszysta i przytulna. Robię 3 oczka i w następnym oczku robię słupek.
Materiał jest tak puszysty, że nie widać, czy słupki są idealne, bo wzór jest niewidoczny. Dlatego zdecydowałam się zrobić to wielkim szydełkiem. Zrobiłam dwa rzędy i są one wielkości mojej ręki. Użyłam już połowę włóczki. Zrobiłam 3 rzędy, zanim skończyłam włóczkę. Zaczęliśmy od 20 oczek i mam 60 cm długości, a szerokość wynosi 20 cm. Końcowy efekt jest przytulny i puszysty, idealny na poduszkową poszewkę, czyli coś na sofę. Z drugą włóczką udałoby się zrobić szerokość o 40 cm, coś na wzór koca. Materiał jest luźny, zwłaszcza gdy go rozciągniesz. Można zastosować ciaśniejszy wzór, ale potrzeba wtedy więcej włóczki.
Mam nadzieję, że ten eksperyment Ci się spodobał. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli jesteś ciekawa kolejnych propozycji, to zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia następnym razem.